Ej, jest śnieg, który jest nawet spoko, ale powiem wam, że to jest przedostatnia mapa. Przejdziemy grę dzisiaj bez kitu. Ja i tak to miałem odpalić na dwa trzy streamy. Lori. Tu, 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 tu. Ta muzyczka jest na śniegu. No my nie jesteśmy normalni, my jesteśmy wyjątkowi. Łogień. Pyk. <laughs> No to jest, kurde, dobra piosenka. Te psy wkurzające. Jak te szczury w laboratorium. Weźcie mi tą Lori już wywalcie, już, już jej nie chcę. Mogę to... Hmm. Mogę tak? Ty, mogę. Fajny boss jest tutaj, który jest chyba zbugowany. Bo pamiętam, że mi wychodził poza obszar walki. Jak zginąłem, to on i tak mnie gonił. No, tak było, tak było. O nie, kolejny przeciwnik, który jest wkurzający. Tego najlepiej ogniem byłoby traktować. Dobra, mam ogień. Jakiś kręgosłup? No i zobaczcie, jak się szkielety ładnie rozpadają. Macie to w tych grach nowoczesnych? Nie macie. U, u, a, a. <laughs> Nie, no ta muzyka teraz będzie za mną chodzić. Chodź, psie. Dobra, monetka. Dobrze, bo teraz starczy. Jej, jabłuszka. Myślałem, że to pomidorki przez chwilę. Podobne. O, jeszcze to. Oj, ogień ulepszony. Nice. Nie ma to jak być na jakiejś śnieżnej mapie i dostać lody. Na słodycze. Okej.
Dobra. Ogień jest na którym? Szóstce? Dobra. No nie, no i trafił. A tak ostrożnie tego podchodziłem. To za głupi ptak. Nie mogłem go trafić. A, mówiłem wam, co dzisiaj goście do mnie zadzwonili? I mi bindami puszczali babę ten? Jak na filmikach na YouTubie? Ciekawe, czy mnie nie wrzucą na YouTube'a. Eee, <laughs> babę, co... Co to było? A, że styrta się jej pali. Tak gdzieś kojarzyłem te teksty. Gdzieś tak kojarzyłem te teksty i było słychać, że jest bindowane trochę. To cóż, musiałem zachować powagę i nie przyznawać się do tego, że wiem, że to są bindy. <laughs> No wzięli do mnie, zadzwonili i bindy mi puszczali. Dobrze. Goście. Ale byli na tyle niepełnodomyślni, że nie puścili tego. E, nie zablokowali numeru. Ej, a w ogóle to, to jest jedyna mapa, gdzie w pierwszej części jest boss. To też jest fajną muzyczką oczywiście. Jak na tej wodnej mapce. Kurde, trafiłem. Byłem w stanie przewidzieć, czy teraz będzie mnie gonił. Życia ma, ej. Bo po prostu go za rzadko trafiam na razie. To jest diabeł tasmański. Też kolejna ściąga z Looney Tunes. To taki trochę goły i bardziej wulgarny. <laughs> Ojej, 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 oj, oj. Diable tasmański ty. Powiem tak, myślałem szczerze, że go zabiję. Zanim mnie e, e, kurczę, dorwie.
Trochę lipa teraz. Garfielda? No, nie powiedziałbym. Wiesz, jakbym mu wbił na tym, na Sugar Rushu, to bym go zabił na hita? <laughs> Inną broń na niego. No właśnie mało damage'a mu robiłem, ale ciężko było go coś tam trafić. Spodziewałem się, że, że z trzy serduszka będę miał. Zaskoczył mnie tym. Tak szybko załatwił. Nie wiem, co w takim razie. Rakietki spróbujemy, co? Okej. Jest takie proste. Musiałbym na blisko być, żeby go... Co jest? Ej, po... Trochę latam tu. Dobra, to nie jest dobry pomysł. Kurde. Trafił mnie. No nie. Nie, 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 nie. Ale to weszło w niego. Ale wchodzi, ale wchodzi. Dobra, we, wejszło. Ale jak latam, jak mnie rzuca tam. A to jest oczywiście specjalny yy, zamysł, żeby boss był w pierwszej części mapy, a nie w drugiej, bo teraz jest druga, ale ona pokazuje nam, jak schodzimy w dół, co jest nawiązaniem do następnego poziomu oczywiście. Dobra. Trzeba łogienia wziąć. Znowu. To akurat nie ma fajnej muzyczki. To jest... Powiem tak, to już nie jest taka zła mapa jeszcze, ale następna mapa, to powiem wam, że jest już zrobiona na szybko. Następna albo ta ostatnia, nie pamiętam. Te dwie ostatnie, czy w ogóle są dwie ostatnie, czy jest tylko jedna ostatnia, nie pamiętam. Tak jakby termin się już im kończył. Zobaczcie, że te drzewa się ruszają. Po których skaczemy. Podejrzewam.
Ale tylko ta jedna część się rusza. No to nie drzewa. No jak nie drzewa? Przecież drzewa. Prawie. Prawie drzewa. To zakupię ptaki jej. Czy myślałem, że zbuguje udręczone dusze? Może i tak. Jakim cudem on nie trafił? Chociaż strzelałem mu w twarz prosto. Ognia. A, ej, to, to rozwalenie. A, dobra. dziesięć potrzeba. Ale jak to? Panie, nigdzie monet już nie było. Wszystko wyzbierane. O, nie wierzę. Tutaj chyba coś jeszcze było. A, dobra, to jakbym wyszedł stamtąd. To jest tak zbyt spokojna muzyka jak dla mnie. To miejsce powinno być tak bardziej mrocznie, a to mi się kojarzy z jakimś hmm, reklamą Teksasu? <laughs> Coś w tym stylu. No ej, no przecież zabiłem go. Zmieniajcie. Nie wiem, go nie zabiłem i mnie jeszcze dziabnął, nie? No i dobra, jesteśmy na samym dole. To jest nawiązanie do następnego poziomu. Oczywiście. Od razu będzie <clears throat> ostatni poziom.